Międzygalaktyczny Git, tak. No w pierwszej wersji miał się nazywać Odklejka antygrawitacyjna. To jest oczywista inspiracja od Wojfera, który prezentował już dobrych parę lat temu balet antygrawitacyjny. Bardzo polecam sobie sprawdzić. Pracowaliśmy nad tym filmem. To było bardzo spontaniczne. To w ten sam wieczór, w który wpadliśmy na ten pomysł. No tutaj Pawełek, też dobry kolega, który potrafi wesprzeć rzeczywiście nasze produkcje. Podesłał nam Microsoft Designera, ponieważ nie znaliśmy tej formy A I, że jest ona na tak dobrym poziomie. Pierwsze właśnie na co wpadłem, to byłem ja. Ja wpadłem na to, żeby zrobić y, kosmonautę y, konfidenta, czyli na wózku, goniony przez policję gdzieś na Księżycu. No i pomysł się bardzo dobrze odbił, ponieważ zainspirował Guźca, aby wykorzystać jego podkład instrumentalny do zrobienia kolejno dalej utworu i bardzo szybkie. To dwudziestego dziewiątego stycznia, to był poniedziałek prawdopodobnie. Siedzieliśmy cały wieczór. O dwudziestej trzeciej trzydzieści dopięliśmy po prostu teledysk. Ja w głowie już miałem po prostu, jak chłopaki mają zrobić teledysk. Złączyliśmy to. Problem był trochę z treścią, to co mam mówić do końca Mamon. Na tym filmie jednak udało nam się dojść do tego, po kim on ma, on ma jechać i jakie słowa ma wypowiadać. Tu nie było szczególnego potem problemu. Problem był, że trochę strzeliliśmy sobie w stopę, wyrzucając o dwudziestej trzeciej trzydzieści w poniedziałek. Na szczęście X N miał wtedy stream, wysłaliśmy mu, on obejrzał, ciepłe słowo powiedział i udało się tego wieczora jeszcze zrobić trzy tysiące wyświetleń, co było po prostu wow. Ja obstawiałem, że film zrobi dziesięć tysięcy w piku, tak? Ale jednak się przeliczyłem. Dzisiaj Międzygalaktyczny Git ma czterdzieści tysięcy.